Cześć, dziś kolejny odcinek z Natalią. Natalia ponownie zgodziła się być naszym gościem, moim gościem.
Cześć, witam. Przyjemność po mojej stronie.
<laughs> No i dużo tematów, o których możemy porozmawiać, ale pomyślałam sobie, że może porozmawiamy o naszym wspaniałym Models Apartment, no bo ostatnio oglądałam Top Model i tak sobie pomyślałam, że fajnie by było w takich mieszkaniach pomieszkać.
<laughs> Oczywiście tak właśnie wygląda życie modelek. Piękne, piękne, szklane budynki wybudowane specjalnie dla nas, baseny z helikopterami.
Oczywiście. Baseny, organiczne jedzenie z trenerem, który pilnuje tego, co jemy i czy ćwiczymy, prawda?
Tak. Oczywiście. Oczywiście, tak.
O.
Wszędzie, wszędzie na świecie tak jest. Jak tylko zaczynasz pierwsze, aha.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę modelingowe mieszkanie nas połączyło, bo poznałyśmy się w Warszawie, ale tak naprawdę nigdy nie rozmawiałyśmy ze sobą do tego czasu, kiedy weszłam do mieszkania i ty tam byłaś.
Tak. <laughs> Tak jest, tak jest.
<laughs>
Jak byłyśmy jakimiś nastolatkami, nie pamiętamy dokładnie, ile miałyśmy lat, ale to było w takim czasie, kiedy buzię się ma większą niż ramiona, szerszą niż ramiona.
Tak, no, nie było ciekawe.
To robiłyśmy razem pokaz Ewy Minge.
Ewi Minge, pozdrawiamy Ewi Minge.
Tak, tak jest.
<laughs>
<laughs> Jezu, tyle to lat temu było w ogóle. No tak, ale to było jeszcze przed erą social media, więc my w ogóle nie miałyśmy do siebie kontaktu. A później, wiele, wiele, wiele lat później, w nie pamiętam którym roku, 8 lat temu chyba.
2011.
Tak, w 2011 roku dostałam kontrakt modelingowy w Hongkongu i poznałam podczas pracy Dorotę. Dorota chyba się nie pojawiła jeszcze na kanale, ale trzeba będzie to zmienić.
<laughs>
<laughs> I Dorota powiedziała mi, że przyjeżdża Natalia. Nie miałam pojęcia, kim Natalia była, natomiast wiedziałam, że przyjeżdża do mojej agencji. No i tak się złożyło, że Natalia któregoś dnia zapukała do drzwi i okazało się, że mieszkamy w tym samym mieszkaniu.
Tak, jeszcze pamiętam w ogóle, że ja nie mogłam otworzyć drzwi, bo nasza cudowna agencja dała mi złe klucze.
Naprawdę?
Tak, więc ja sobie tak pukałam, pukałam i w końcu się dopukałam i taka Brazylijka mi otworzyła drzwi, jest takie and you?
Ja tego nie pamiętałam. Thais?
Nie pamiętam teraz, możliwe.
Mogła być inna.
Dopukałam się, potem się okazało, że Paulina jest w następnym pokoju, więc no i tak się zaczęła nasza przyjaźń w sumie.
Tak jest, tak jest.
Mamy dużo, dużo dowodów wychodzenia. Wtedy jeszcze byłyśmy nastolatkami, więc wychodziłyśmy troszeczkę się pobawić czasami. I czasami, no było fajnie.
Czasami. <laughs> Czasami nie trzeba było wychodzić z domu, żeby się pobawić.
Tak.
A to ja tylko jeszcze dodam, że my nie dzieliłyśmy razem pokoju i powiem, jak wyglądał plan naszego mieszkania.
Jasne.
A więc mieszkanie, ile miało metrów, to nie pamiętam dokładnie, na pewno nie więcej niż 40 metrów, przypuszczam, że z jakieś 30. W tym mieszkaniu były 3 pokoje, które były sypialniami, plus salon, ale salon to nie był salon, tylko to był taki przedpokój, tak.
Przedsionek, przedsionek.
W którym się przechodziło po prostu do pokoi, ale tam akurat wrzucili kanapę malutką, więc no, można by to nazwać salonem, natomiast tam nie było żadnych okien. I były trzy pokoje, ja mieszkałam w jedynce, więc miałam sama pokój i pamiętam, że miałam łóżko pojedyncze, jak stanęłam na łóżku, zrobiłam jeden krok, to byłam poza pokojem <laughs> i płaciłam.
Rarytas, ty możesz zrobić krok. Ha!
No ale to w przestrzeni, nie na podłodze, bo nie było podłogi, no.
Prawda?
Pamiętam, płaciłam 8500 Hong Kong dollars. I oprócz tego były jeszcze dwa inne pokoje dwuosobowe. Jak one wyglądały? Bo Natalia urzędowała w dwuosobowym.
Więc ponieważ był tylko jeden pokój jednoosobowy, ja musiałam zająć pokój, który był dwuosobowy. Więc pokój dwuosobowy wygląda troszeczkę tak jak cela więzienna, więc macie dwupiętrowe, nie jak się nazywa, te łóżka piętrowe, przepraszam.
Łóżka piętrowe. Tak, tak.
I taka jedna duża szafa, to też jest taki, jakby nie było rarytas mieć szafę, natomiast ta szafa jest podzielona na dwie osoby, więc tak naprawdę to masz może 50 centymetrów na swoje całe życie przez 3 miesiące, więc
Tak, bo to nie jest polska szafa, to jest hongkońska szafa. Hongkońska szafa jest mikroskopijna.
tak. Hongkong jest bardzo specyficzny. Ja wiedziałam, jakie będą warunki w tym mieszkaniu, bo już byłam dwa razy wtedy, jak spotkałam Paulinę.
Ja nie wiedziałam. Ja byłam pierwszy raz, był szok.
Więc pierwsze, co zrobiłam, to wzięłam miotłę i zaczęłam zamiatać, bo w moim ostatnim pokoju, to się nie stało w tym mieszkaniu, ale na poprzednim kontrakcie znalazłam zużyte prezerwatywy pod moim łóżkiem. Więc stwierdziłam, że pomimo, że mamy sprzątaczkę, to i tak spojrzę pod łóżko, żeby zobaczyć, czy czegoś tam nie ma, czego nie powinno być.
Oj tak.
Więc to był mój pierwszy dzień.
Oj tak.
Nie znalazłam niczego dziwnego i się bardzo, bardzo cieszyłam z tego powodu.
Uff. A masz fart, bo przed tobą mieszkały tam takie osoby, że aż dziwne, że niczego nie znalazłaś dziwnego, naprawdę. O.
Cicha woda brzegi rwie. Moja współlokatorka, która pochodziła z Brazylii, 16-latka, była bardzo spokojna, natomiast też miałam taką bardzo fajną historię, którą może później opowiem, z takich humorystycznych rzeczy, co się działo w apartamentach.
No dobra. To zostawmy to na później, żeby przytrzymać was przy ekranach.
Zostawimy to na później.
<laughs>
Cicha woda brzegi rwie, tyle mogę powiedzieć.
Dokładnie. Ja pamiętam, że jak przyjechałam do tego mieszkania, to też miałam problem z wejściem, ale z innej przyczyny. Jak ty przyjechałaś, to były już inne drzwi. Kiedy ja przyjechałam, to mieliśmy metalowe drzwi antywłamaniowe i nie mam zielonego pojęcia, jak to się udało tej dziewczynie. Mieszkała tam Brazylijka, której ty akurat już chyba nie poznałaś, bo ona wyjechała 2 dni po moim przyjeździe. Nie pamiętam kompletnie jej imienia. Natomiast ona zrobiła tak, że jak były drzwi metalowe, to Dolny róg wygiął się tak, jakby zgiąć kartkę. Po prostu na rogu.
Mm.
To było tak wygięte, że tam była dziura i można było rękę włożyć przez te drzwi i ona, to była w ogóle, to jest historia hit. Laska poszła na imprezę. No i imprezy w Hongkongu są dosyć hardkorowe. Mam content family friendly, więc nie powiem tego w szczegółach. Ja akurat nigdy takich hardkorowych imprez tutaj nie przeżyłam, dzięki Bogu, natomiast jak tutaj się imprezuje, to zazwyczaj to trwa 2 dni. I jest nie tylko alkohol, no więc po nie tylko alkoholu ta dziewczyna wróciła do domu, okazało się, że nie ma kluczy, znalazła jakieś ukryte supermoce i tak chciała bardzo otworzyć te drzwi, że znalazła sposób, wykopała dziurę w drzwiach antywłamaniowych metalowych. No i my przez 2 dni nie mieliśmy opcji w ogóle zamykać drzwi na klucz, bo zamek był rozwalony.
Ale po co?
No, Hongkong jest o tyle bezpieczny, dobrze chociaż, że to w Hongkongu się wydarzyło.
Tak.
A właśnie, ta dziewczyna, ona mieszkała wcześniej w moim pokoju, bo jak ja przyjechałam, to jedynka była zajęta. Więc ja się wtedy przeprowadziłam, jak ona się wyprowadziła.
A, no proszę.
Tak. Już sobie przypominam. Więc ja też byłam przez chwilę na piętrówce, mieszkałam na piętrówce, ale akurat wtedy nikogo jeszcze nie było w moim pokoju. Temat pani, która sprzątała, poruszyłaś.
Cudownie. Tak, no właśnie, tak. Żeby dać trochę kontekstu, nie wszystkie mieszkania modelingowe są tak złe. Zdarza się, że możesz znaleźć lepsze, zwłaszcza nie w Hongkong jest taki bardzo specyficzny, bo tutaj każdy metr kwadratowy to złoto.
Jest na wagę złota, tak. <laughs>
Więc a nasze mieszkanie było po prostu kwintesencją tych wszystkich kawałów, o których my się wszyscy śmiejemy, jeżeli chodzi o mieszkanie modelingowe. No i chyba takim największym hitem była nasza pani sprzątająca i pani sprzątająca była naprawdę cudowna. Chciałabyś zacząć może, dlaczego była taką cudowną osobą?
Czy... <laughs> Ja bym powiedziała, że pani, nie pamiętam niestety jej imienia, ona była z Filipin, prawda?
Ja też nie.
Ona mi przypominała, znaczy ja nie spotkałam nigdy w życiu, tak mi się wydaje chyba, szpiega KGB, ale gdybym mogła sobie wyobrazić, jak szpieg KGB by funkcjonował, no to właśnie była to ta pani. Pani przychodziła posprzątać, bo tam nie było nigdy posprzątane. Ona przychodziła po prostu poszpiegować dla naszej agencji. No i pierwsza czynność, którą wykonywała, to były telefony.
Tak, tak.
Pamiętasz?
Ona mogła siedzieć godzinami na telefonie.
Mieliśmy telefon stacjonarny,
W naszym.
a my płaciłyśmy za rachunki.
Tak, no i płaciliśmy za nią, za osobę, która sprząta, więc
A telefony były za granicę na Filipiny.
tak. No i pani oczywiście też skarżyła na nas, że my nie sprzątamy i że wszystko jest brudne. I no, my na to odpowiadałyśmy, że no, ona powinna w sumie sprzątać, bo to jest jej rola.
Natomiast ona się z tym nie zgadzała, więc no,
Znaczy ja może opowiem, o co chodzi, bo to tak też może dziwnie zabrzmieć, bo chodzi o to, że w mieszkaniu było 5 osób.
tak.
No i ja już przeszłam kiedyś przez takie różne współlokatorki, które w ogóle po sobie nie sprzątały. I ja na początku po nich myłam naczynia, sprzątałam, bo chciałam, żeby było czysto, ale zauważyłam, że nie można tak robić, bo one nie zmienią swojego zachowania, więc ja po prostu zrobiłam sobie tak, nie wiem, czy miałaś podobnie, ja brałam jeden talerz, jeden kubek, widelec, łyżkę i sobie to trzymałam i swoje rzeczy myłam i swoją jakby taką przestrzeń dookoła, gdzie mieszkałam, trzymałam w czystości, natomiast nie będę po kimś sprzątać.
Tak, tak.
No i w Models Apartment zawsze jest ktoś, kto przychodzi ogarnąć mieszkanie. Raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, zależy.
Tak, dokładnie.
Natomiast najczęściej te osoby nic nie robią, kompletnie, a my za ten serwis płacimy, więc to jest praca, która w ogóle nie jest wykonana, bo modelki często mają takie podejście bardzo olewcze, więc nikt tego nie zgłasza.
Tak. Ona miała też obowiązek, żeby poinformować agencję na przykład o tym, że nie wyłączyłyśmy airconu.
O Jezu, ta klimatyzacja, były kary za to, jak się nie wyłączyło, Jezu.
Więc w mieście i tak płaciłyśmy za prąd, no ale tak czy inaczej aircon musiał być wyłączony, kiedy opuszczałaś swój pokój.
A my i tak płaciłyśmy za prąd. Ja płaciłam raz karę.
Płaciłaś karę?
Płaciłaś ty kiedyś?
Ja się wykłóciłam. No, ja powiedziałam, że nie zapłacę. Że nie, bo mi jest gorąco. <laughs>
<laughs> Mój szczyt zdenerwowania to ja osiągnęłam, jak kiedyś miałam taki hardcore. Kiedyś w Hongkongu się naprawdę fajnie pracowało, jeżeli to był nasz rynek. Naprawdę było bardzo dużo pracy.
Tak.
I akurat był taki sezon, gdzie było dużo pracy i ja miałam wtedy 2 albo 3 prace jednego dnia. I wróciłam mega zmęczona i głodna do domu i już widziałam po prostu oczyma wyobraźni, jak zacznę zaraz gotować w kuchni. Wchodzę do kuchni, a tam nie ma nic. Nie było talerzy, sztućców, nie było patelni, niczego nie było. Cała kuchnia wyczyszczona po prostu. Ja nie wiem, nawet chyba czajnik był, okej, czajnik chyba był.
To była masakra.
To była masakra. Ja myślałam, że po prostu wpadnę w furię i ty byłaś w mieszkaniu, to chyba przyszłaś chwilę po mnie, tak mi się wydaje.
Możliwe. Tak.
Ja już byłam taka wściekła i my stwierdziłyśmy, że idziemy do agencji. A nie, ja chyba zadzwoniłam do agencji, powiedziałam, że o co chodzi, a oni mi powiedzieli tak bardzo zdawkowo, że no bo było brudno, to zabraliśmy rzeczy. Ja w ogóle byłam strasznie wkurzona, bo to nie były moje rzeczy brudne, ani twoje. Więc my z Natalią szybko wyszłyśmy z mieszkania i poszłyśmy do agencji. Całe szczęście agencja była w tej samej dzielnicy, też na Wan Chai, bo na Wan Chai mieszkałyśmy. No i zaczęła się rozmowa. O, i ja pamiętam, że my weszłyśmy tam tak wkurzone, że oni się chyba przestraszyli. No i pierwsze, co powiedzieli, to to, że skoro... Nie rób bałaganu, bo ci zabiorę kapelusz.
Okej, sorry. Tak myślałam, że mi zwieje ten kapelusz.
No i oni się chyba przestraszyli i ja powiedziałam, że mają to w tym momencie oddawać, że to jest złamanie zasad kontraktu, że ja tutaj nic nie zrobiłam. Więc oni zaczęli się dopytywać, a kto to po sobie nie sprząta i kazali nam na siebie kablować, nie wiem, czy pamiętasz.
Tak, no.
No więc ja powiedziałam, że już byłam taka wściekła, powiedziałam, że u nas komuna się już skończyła w Polsce i ja nie będę takich rzeczy <laughs> mówić.
Dokładnie. Nie, no, to było brutalne. W końcu nam oddali te rzeczy, ale musieliśmy się prosić.
Ale pamiętasz, jak nam oddali? Dali nam po jednym talerzu tylko mi i tobie dali.
Tak.
Jeden talerz, jedną łyżkę, jeden widelec, jeden nóż. O, masakra była.
Masakra.
I teraz wyobraźcie sobie, że siedzicie w mieszkaniu, w którym macie słabe warunki, płacicie wysoki czynsz, nie macie prawa przyprowadzać żadnych znajomych, macie jakieś obostrzenia, że nie możecie sobie klimatyzacji używać, kiedy chcecie.
Bardzo wysoki.
Ktoś wam jeszcze kontroluje jakiś porządek, bo to nawet abstrakcja po prostu, kompletna abstrakcja.
No.
Ale pamiętasz, nam dosyć często się wtedy tak mieszali chyba współlokatorzy i w pewnym momencie była taka bardzo komfortowa sytuacja.
Tak, my mieliśmy w ogóle fajnych współlokatorów.
Bardzo fajnych, naprawdę. Wtedy był fart, bo różnie się trafia, ale wtedy pamiętam, najfajniej było, kiedy byłam ja, ty i Thais.
Tak.
Koleżanka z Brazylii, trochę młodsza od nas. Tak fajnie się złożyło, że były 3 pokoje, 3 osoby, więc ty miałaś tą dwójkę wtedy tylko dla siebie, Thais też dla siebie.
Tak.
Później Masza przyjechała, taka tleniona Rosjanka, nie wiem, czy pamiętasz.
Tak, tak. O Jezu, ja już nawet imion nie pamiętam.
Ja ją jeszcze pamiętam, bo ja miałam takie dziwne pierwsze wrażenie, że nie przypadła mi do gustu, ale ona się później okazała być spoko dziewczyną.
Super spoko, no.
Tak, i było bardzo fajnie, bo wtedy było tak, że każdy po sobie sprzątał, było mega czyściutko. Później ty wyjechałaś, ja jeszcze zostałam, bo ja przedłużyłam kontrakt i przyjechał Bruno, ty chyba Bruna nie poznałaś. I jeszcze było tak, że byłam ja, Thais, Masza i Bruno. I było to samo, że każdy po sobie sprzątał, nikt nikomu nie wchodził w paradę i to było tak, że my ze sobą rozmawialiśmy, ale nie tak na siłę.
Tak. Właśnie to jest ten problem, tak naprawdę to z modelingiem. Nigdy nie wiesz, jak trafisz. To może być przygoda twojego życia, może być super, a mogą być pewne wtopy.
Może być koszmar.
Wiecie, o, w ogóle, tak a propos, jeżeli chcecie słyszeć więcej o tym, jak się żyje jako modelka albo model w Hongkongu, to chciałam tylko powiedzieć o tej cudownej książce, którą napisał mój bardzo dobry znajomy Jason Godfrey. Był modelem przez ostatnie 20 lat, więc ma naprawdę super doświadczenie i przez większość swojego modelingowego czasu był tutaj w Hongkongu i napisał książkę, która jest super komedią. Oczywiście zmienił imiona klubów, zmienił imiona ludzi, o których mówi, ale jest to dobra komedia o modelingu i można się naprawdę dużo dowiedzieć.
Komedia oparta na faktach.
Komedia oparta na faktach, Catwalk Fail. Możecie ją znaleźć na Amazonie. Naprawdę gorąco polecam, bo to, o czym my mówimy, to jest tylko mała frakcja tego, czego możecie się dowiedzieć i macie takie Prawdziwe pojęcie o tym, jak wygląda życie takiej normalnej modelki, może nie top modelki, ale modelki, która zarabia.
Tak. Dokładnie. Ale modeli, którzy zarabiają, którzy utrzymują się z tego zawodu, więc pełnoprawna modelka, można by powiedzieć.
Tak. Tak. Tak.
Wybaczcie, ale właśnie padła mi bateria w kamerze, dlatego niestety musimy skrócić dzisiejszy odcinek, a szkoda, bo super się rozmawiało.
Tak, ale.
Ale dokładnie, dogramy dla Was jeszcze dodatkowe odcinki, w którym razem z Natalią, pomimo dużej odległości, bo ja lecę teraz, niedługo dowiecie się dokąd, i będziemy razem z Natalią, pomimo odległości, nagrywać dla Was jeszcze odcinki, w których opowiemy o najbardziej zaskakujących, hardkorowych, śmiesznych, interesujących sytuacjach z Models Apartment. Także zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby dostawać na świeżo powiadomienia. A tymczasem ja muszę uciekać, bo muszę jechać już na lotnisko. No, niestety.
O, będzie mi tak brakować strasznie Pauliny.
Ale Natalia mnie odwiedzi niedługo.
Musicie przekonać Paulinę, żeby została w Hongkongu. Wtedy będziemy mogły zrobić więcej takich wywiadów na żywo, zamiast tutaj używać jakiejś technologii bez sensu.
Nie.
Więc, no, a więc okej.
Jak mi kupisz mieszkanie, to zostanę. <laughs>
Dobra, spoko. Dzięki bardzo, dzięki, że nas słuchaliście i mam nadzieję, że wam się podobała nasza dyskusja. No i do usłyszenia wkrótce.
Miłego dnia, bye bye!
Bye, bye.